Od 16 maja do 10 czerwca trwały prace związane z przebudową Placu Grunwaldzkiego w Brzozowie. Przed ułożeniem nowej nawierzchni droga została częściowo sfrezowana, oczyszczona oraz skropiona emulsją asfaltową. Dla prawidłowego spływu wód opadowych w części drogi została zamontowana kratka wraz ze studnią, która zapewni prawidłowe odprowadzenie wody z nowej nawierzchni. Na całej długości odcinka zostały zamontowane krawężniki betonowe. Na odcinku 105 metrów bieżących został wykonany od podstaw chodnik z kostki brukowej od świateł przy ulicy 3 Maja do istniejącego chodnika przy Galerii Brzozów. Panie burmistrzu, czy wszystkie zamierzenia związane z przebudową Placu Grunwaldzkiego w Brzozowie zostały zrealizowane?
Porządkujemy centrum naszego miasta, między innymi Plac Grunwaldzki, ulicę Bielawskiego, ulicę Mickiewicza, parking przy tak zwanej dzwonnicy. Prace związane z modernizacją tego placu trwały prawie 4 tygodnie. Dotyczyło to przede wszystkim 140 metrów bieżących drogi o nakładce asfaltowej, jak również około 900 metrów powierzchni. Koszty to 115 tysięcy złotych, z czego 38 tysięcy dołożył do tej modernizacji właściciel galerii. Myślę, że jest to początek porządkowania pewnych spraw w centrum naszego miasta. Tak jak wcześniej powiedziałem, rozpoczęliśmy przebudowę chodników przy ulicy Bielawskiego, kontynuujemy ją, natomiast po zakończeniu tych prac przejdziemy do naprawy chodników przy ulicy Mickiewicza, którą to ulicę przejęliśmy od Podkarpackiego Zarządu Dróg. W najbliższym czasie również chcemy wspólnie z właścicielem terenu, czyli parkingu przy tak zwanej dzwonnicy, wspólnymi siłami, środkami uporządkować ten parking i podnieść jego standard.
Przebudowę wykonała firma Rejon Budowy Dróg i Mostów w Krośnie wraz z firmą podwykonawczą Wolbud Brzozów zajmującą się elementami brukarskimi.